I z tej strony Gamingowy T V, witam was bardzo serdecznie. Yy, zagrajmy Deus Ex Human Revolution i dzisiaj przechodzimy sobie e, pierwszą część. E, będzie to będzie to e, pierwszy zagrajmer mój e, pod tą <clears throat> nową nazwą. Także będziemy rozkurwiać, zabijać e, e, tutaj ten. I odkryjemy sobie po części między innymi tą, tą seryjkę. Przypomnijmy, że to jest Deus Ex Human Revolution. Ehm, gra o cyberbotach, przestępcach, e, przestępczym świecie, e, na jaki nam zmierza właśnie wyruszyć. Jest to kolejna odsłona słynnej serii gier action R P G osadzona na cyberpunkowej wizji przyszłości. Oglądnijmy sobie e, tą cutscenkę.
Is everything in place?
Almost.
What do you mean, almost?
I have spoken with Montreal. The broadcast satellites are ours when we need them. A few weeks of discomfort and the public will be primed for our recall.
And the clinics?
A kliniki?
We control the purse strings.
Trzymam rękę na finansach, zrobię co należy.
I still think we should wait for the referendum. We can't afford to wait. America's Science Board convenes next month.
<laughs>
But the mood among the delegates is shifting.
Widać, że ma ten na głowie jakieś siniaka, czy co to jest?
I'm positive that given more time...
No. By going public with this discovery, Sarif is forcing our hand.
The world will not change overnight just because David Sarif wills it. Besides, we can do nothing until our biochip is...
A, i to jest właśnie... To jest właśnie... Pomnijmy sobie, tamten gość to był mm, członek e, e, tajnej organizacji,
You know, you really should get in the habit of locking your computer away.
i który chce zaszkodzić właśnie Sarif Industries.
I know, I know. Frank was telling me about it too.
Tak by się właśnie zaczęło wydawać i to jest na pewno on. Megan Swan, czemu nie odbierasz telefonu?
David's waiting, Adam.
Choćbym dał widanie, każ mu czekać.
We shouldn't keep him.
No dobra, sprawdzimy sobie tutaj parę maili.
Hey, stop reading my email.
Ej, nie czytaj mojej wiadomości. O kurwa. Czemu nie czy mam nie czytać?
Eee, o, ulala.
This lab is for authorized personnel
Eee, przechodzimy sobie do następnej halki.
What did you mean back there, Meg?
Eee, gra jest bardzo pod wpływem
About how you found it?
Nothing.
takim e, fajna.
It's just my nerves talking.
There's something I should know about this place, about Sarif.
Szkoda, że nie, nie da się tego
Megan,
Hold on.
pominąć, tych filmików.
we're still getting biochemical fluctuations across the artificial flow cells.
Okay, but the increased neuropeptides coming from the P dot cluster could be throwing off your calibrations.
Right, I'll double-check that.
I can't believe you were asking about David. You've been here long enough to know if... Eric, you wouldn't be avoiding me, would you?
I wouldn't dream of it, Doctor Reed. I think I know why Declan's readings are off.
Too many peptides?
I'm thinking the glial tissue breakdown we noticed after splicing in the repressive protein might be the cause. If we had a better cytometer...
We might get a more accurate reading that confirms your theory.
Visitors must be accompanied at all times.
I'll ask David to consider it.
Well, if he orders one from Page Industries, maybe they'll throw in another cappuccino maker.
You overthink everything, Adam. The work we're doing is good. We're helping people overcome their physical limitations.
Yeah, except most of our clients seem to be D O D.
It's not all military.
You're doing good. Just another hour to go.
We work with teachers, doctors, construction workers.
Dobra, idziemy dalej. O, rozsypały się te pudła.
Damn it, watch it, Eddie. Those boxes are worth more than your salary.
Ostrożnie, Eddie.
Sorry, sorry.
Nia, you almost ready?
Tak. Dokładnie.
Washington? Huh.
Ah, Doctor Reed.
O, doktor Reed to generał O'Neill.
This is General O'Neill.
Doctor Sevchenko was telling me you've made progress on the Typhoon.
Doktor Szewczenko mówi mi, że na plaży.
Yes, thanks to Vasily, actually.
Tak, właściwie dzięki Wasilo.
As I was saying, sir, the Typhoon uses a modified combat chassis like the one I'm wearing.
Wasilu. Mm, teraz no.
But I've improved its design using shaped microchargers to propel the steel ball.
Teraz sobie y, zobaczymy tego robota, który... Technologię robotów, która fajnie...
And the backlast problem?
Solved through kinetic bleeders in the augment.
Fajna robi, fajnie robi układ.
Here, watch. Go ahead.
W ogóle zainteresowała mnie gra, ponieważ tu się rozgrywają prawie wszystkie prawdziwe rzeczy, które mogą się rozegrać w naszym realnym
Impressive. How soon till it's ready?
I'm afraid I have to run, but Vasily has all the details, General.
życiu. I jeżeli chodzi o tę grę, no to no to akurat
Still have some work to do to
You're right. Teacher would just love having one of those things.
spodobała mi się mm, pierwszy początek i e, połowa gry i tak dalej.
You're missing the point. Defense contracts keep us afloat, but neural augmentations that make you think faster react quicker.
Ale dobra, e, nie będę już więcej gadał, po prostu posłuchajmy sobie, co ma do powiedzenia i lecimy dalej.
They can really improve a life. Everybody's lives. David's talked about it for years.
Yeah, he is a talker.
Bonus, bonus.
He's a good man. Admit it, Adam. A part of you likes him.
You know, I like everyone, Doctor Reed.
Yeah, right.
<clears throat> A piękna winda. <laughs> Zajebioza.
Grafika jakaś e, niemrawa,
How far are you going?
Diane's office.
to nie jest jakaś wypasista grafika, ale jeżeli chodzi e, o to, co...
I forgot to leave her a key so she can lock Hubert. He's kind of you know. Keeps knocking over all my plants.
You destroyed that vase yet?
E, jeżeli chodzi o sprzęt w ogóle, to połowa tych odcinków jest nagrywana właśnie na nowym, nowo kupionym sprzęcie.
I moved it. And I fenced in the yard. Like you always said you were going to.
Yeah, never got around to that. <laughs> Sorry.
Jakoś to ładnie wygląda, przynajmniej.
Me too. About a lot of things. Adam, I... There's something I...
<laughs> Kolega mi napisał, że dalej to męczę, dobra, no odpiszemy. Od nowa robię. <laughs>
Good evening.
Pritchard.
So, are we all ready for the trip?
There's Farida. I'd better hurry. See you at the helipad, Adam.
Sure.
Did I uh, interrupt something?
Szkodziłem ci, Jensen?
You fixed that firewall yet?
Naprawiłeś tę zapore sieciową?
Don't fix an entire firewall.
O, dobra. Napiszemy sobie coś tam. To kumpel, kumpel odpisał, to ja też mu napisałem. W tym momencie tam się, tam coś było o blogu. Dobra, nieważne, lecimy dalej. <laughs>
You find the loophole and plug it.
Na pewno zapory tylko.
Then did you plug it?
Yes, I did. You want to know how?
Pewnie, coś wiedzieć jak? A nie zaraz, zapomniałem.
Oh, wait. SWAT.
Były gliniarz.
Ex-cop.
Wątpię, żeby załapał.
Doubt you'd understand.
Ex-SWAT, and you'd be surprised.
Była antena.
Sarif has to see you too.
<clears throat> Dobra, powracamy.
Athena. She wants me to show her how to track our scientists' implanted locator devices. In case your security plans in Washington don't measure up.
They will.
Gentlemen, how wonderful to see you both. Go right in, Adam. He's waiting.
This is the newest in encrypted G P L trackers, Athena.
<clears throat> Tak, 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 to jest to nowe urządzenie G P L. Dobra.
I don't care what it takes. I want Hugh Darrow in Washington by my side.
Teraz posłuchamy trochę Dawida.
The man doesn't jump for anyone.
Naszego bossa, szefa.
He's a Nobel Prize winner.
Czy jakby to można było wymienić w ogóle.
Senators love this guy, Lyle. The hearings will go much smoother with him there. Big day for us tomorrow. Everything in place?
Yes, sir. Capitol Police will escort us to the Hill, and then Federal Protection Services takes over.
Good, good. How's our girl holding up?
She's nervous.
All she has to do is show him her research. She explain it to you?
Not really into the whole science thing, boss.
It's incredible. All those purists out there accusing us of tampering with the natural order when all Megan's done is figure out how to unlock the potential that exists within our own D N A. It's safer and easier than anything you Darrow ever did.
Environmental malfunction. Laboratory subsection six. All lab chiefs, please report in.
We better not take any chances. Not tonight. Use my elevator to get down there. You know the code?
Yeah, oh four five one.
Let me know what you find.
Okej.
Athena, get someone to shut off the damn racket.
Yes, sir.
Ponieważ e, te pierwsze odcinki musiałem nagrywać od nowa.
You need to know what's happening, Adam.
E, to nie róż-, to robi żadnej różnicy.
Use my elevator.
E, to coś dobrze wyszło, ale... E, dobra. Po prostu kod, kod tu zapomniałem, zaraz się przypomni.
You know the code.
Znaczy kod zero cztery pięć jeden.
oh four five one.
E,
Now hurry up.
cztery.
Hurry up, Adam. Code is oh four five one.
<laughs> Rypsułem się tu.
We need to know what's happening, Adam. Use my elevator. You know the code.
<laughs> zero cztery pięć jeden, no właśnie.
oh four five one. Now hurry up.
Słabo załapałem. Nie, przyznaję. <laughs> No i lecimy sobie w dół windą. Zapierdalamy tam.
Pritchard, where's Megan? She reporting yet?
Pritchard Meg.
Her G P L implant shows her moving through the microchem labs. I think she's running.
Damn. Must have been a serious equipment failure. Can you get eyes on her?
I'm trying, but the intellicams aren't responding. There's interference coming from somewhere. Find out what's happening, Jensen. Hurry!
Pritchard? Pritchard!
Before you can do anything, you must be able to get around.
Tu mamy samou-, samouczka.
The first move you'll want to learn.
No to okej, okay, już mniej więcej sobie popatrzyłem yy, i już bardzo dużo wiem, bo długo grałem w Deus Exa. Nie jest to moja pierwsza podróż, podróż i yy, nie odkrywanie tutaj świata w Deus Ex Human Revolution. Yy, także lecimy. Yy, lecimy w chuj. Yy, no właśnie, no, zapis nie działa. <laughs> W początkowych częściach zapisy nie działają. Yy, dopiero potem się uaktywni ten zapis. O Boże. Jaki wariat. Rozdupił go, o kurwa. Co za baran. E, najfajniejsze tutaj w Deus Exie są właśnie cutscenki.
Some objects in the environment can be picked up and moved.
To mi się podoba. Prościzna, jeżeli chodzi o podnoszenie, wyrzucanie krzeseł, szyb wentylacyjny, fajnie zrobiony. No i lecimy w przód dalej. Elegancko. Śmigamy. Śmigamy po Bolonii. <laughs> Zabity, zabity. Dwóch zabitych. Dobiłem go. E, niestety czasami muszę kogoś zranić. E, dobra, okej.
When the lead starts to fly, it's wise to take cover. This will protect you from bullets and explosives. To shoot
Ochronimy się przed kulami i tak dalej.
Rzu- rzucę mu tam pudło i dostanie. W sumie nie dostał, ale zaraz trochę ich podenerwujemy i... No i dostaną bułę. Ładną. Dobra. Buła! Headshot! Skoda skurwysyn. Przeładowanie. Jeb! Celny strzał. Co te roboty? What the fuck, co ja wyrabiają? Chyba się tam nie da wejść. No nie, rozdupić się tych niestety się nie da. No nie, niestety nie. Kurwa nie. E, dobra. Lubię się czy tam przypatrzyć pięknym rzeczom. Ale nie ma co pierdolić psa w dupę. No i lecimy. Wszystko tutaj popalone jest. Prawdziwa apokalipsa. Dobra, weźmiemy sobie. Jesteśmy dalej. <clears throat> Troszkęśmy się... Mm, poszliśmy dalej z zamiarem takim, ponieważ yy, jak już mówiłem, zapomniałem sobie tam frapsem. Zdarza się.
Ała! Jep. Dobra, mamy amunicję, no. Teraz bułę dostanie. Bardzo ładną bułę. Dzień dobry, buła! Puch! Siekaj, ucztuj i rozpierdalaj. Headshot. Gas power, right. Chcemy to rozdupić, no. Saving, zapis. Porządny. I gramy dalej. <laughs> Hech. I zobaczmy sobie tą, tą cutscenkę, jak, jaka jest piękna. Um, <clears throat> co on teraz robi? O kurwa. Ale dostał kulę. Ja cię pierdolę. Łożesz kurwa. Wracają, wraca kompania i dostała w pysk. Jeb. O kurwa.
C T probe shows the bullet caused severe hematoma. We need to repair that artery.
Tomografia krwiaka. Zap- napisy.
My God, how thick was the glass?
O kurde. <laughs> Fajne ciałko.
Come on, Adam.
No a dalej, no dalej Adam, zostań z nami.
Stay with us. Yeah, he's no good to me like this.
Prepare for insertion of E R C C one craft.
Steady, steady.
Ostrożnie, ostrożnie.
He doesn't need that.
Pomi.
Troszkę się wczytuję. Dobra, będziemy kończyć. W następnym odcinku się widzimy. Także boom headshot. Hej!